Filippo Sorcinelli liturgiczne zwyczaje Kościoła katolickiego zna już od dzieciństwa. Jako dojrzały artysta powrócił do nich. Ornaty i stroje liturgiczne w jego wykonaniu są kombinacją własnego stylu i kanonów wymaganych przez Kościół.
Normalmente quando si creano paramenti sacri bisogna tenersi il più possibile alle norme della liturgia cattolica.
Kto szyje stroje dla duchownych, musi trzymać się reguł obowiązujących w katolickiej liturgii. W naszej pracowni wykorzystujemy ornamenty bazujące na geometrii.
Il nostro laboratorio da sempre ha scelto uno stilema e uno stile di ornamentazione che si basa sulla geometria.
Przy wyborze ilości ozdobnych kamieni i pereł kierujemy się średniowieczną symboliką liczb. Dla papieża Benedykta XVI Filippo Sorcinelli zaprojektował 50 szat liturgicznych. Dla papieża Franciszka wykonał strój, w którym wystąpił podczas ceremonii inauguracji pontyfikatu. Za wzór posłużyły mu freski Giotta, włoskiego malarza epoki wczesnego renesansu. Włoski projektant odwiedził w Watykanie obu papieży, żeby dowiedzieć się, jaki typ stroju najbardziej im odpowiada.
Papa Benedetto, come detto prima, è un amante del bello, della storia dell'arte, della musica, tutti lo sanno, è una persona estremamente colta.
Papież Benedykt to miłośnik sztuki, muzyki, historii sztuki, kochający piękno, bardzo światły człowiek. Jego duchowe nastawienie odzwierciedla styl jego ubioru.
Questo pensiero è trasmesso esattamente nella veste sacra come principio fondamentale della trasmissione della bellezza di Dio, non della bellezza propria della persona.
Dla niego symbolika boskiego piękna jest ważniejsza od własnej osoby. Inaczej papież Franciszek. On preferuje stroje bez jakichkolwiek ozdób. W ten sposób, demonstrując skromność swej osoby, koncentruje równocześnie na sobie całą uwagę.
Diverso è la sensibilità di Papa Francesco, perché pur nella ricerca della bellezza si cerca la semplicità.
Materiał jego szat jest mimo to najwyższej jakości. Zapachy przypominające woń kadzideł to nowy projekt, w którym artysta próbuje swych sił, tym razem jako kreator perfum.